Witam serdecznie kolejnego dnia, a raczej kolejnej już nocy. Mamy dzisiaj poniedziałek, szesnastego marca, godzina dwudziesta druga czterdzieści pięć, więc zapewne większość z Was już śpi o tej porze i pewnie ten filmik obejrzycie jutro. Ale mogę z dumą i z radością powiedzieć, że udało nam się zakończyć pierwszy dzień zajęć i to z ogromnym sukcesem. Wszystko nam się udało, wszystkie grupy zostały zrealizowane i zajęcia przebiegły bez większych jakichś tam problemów i chciałbym powiedzieć, że jestem bardzo dumny, jesteśmy dumni z naszej kadry, jak również naszych uczniów i, i chcielibyśmy powiedzieć Wam kilka rzeczy odnośnie tego, co się u nas działo przez te ostatnie dni, ponieważ to było niesamowite przeżycie i, i bardzo miło było nam patrzeć, jak nasza kadra już po raz kolejny udowadnia, że praca w naszej szkole nie jest dla nich obowiązkiem, tylko pasją. I jak się wspierają, jak w tych trudnych godzinach ciężko pracują, żeby sprostać oczekiwaniom i potrzebom naszych uczniów i rodziców naszych uczniów. Także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z tego, w jaki sposób przez ostatnie pięć dni nasza kadra na bardzo wysokich obrotach pracowała i współpracowała po to, żeby to się wszystko udało. Chciałbym też powiedzieć, że jesteśmy dumni z naszych uczniów, ponieważ spisali się na medal. Frekwencję mieliśmy bliską stu procentom. Nawet w ciągu roku szkolnego nigdy nam się nie udaje to w normalnych warunkach, więc to było też mega przeżycie i, i fajne doświadczenie. Wszyscy się bardzo starali, pomimo że były pewne trudności techniczne, które naprawdę pokonywaliśmy na bieżąco. Otrzymaliśmy od Was setki maili, wykony-, wykonaliśmy i też otrzymaliśmy setki telefonów po to, żeby to wszystko fajnie i sprawnie udało nam się przeprowadzić. Także naprawdę bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim rodzicom i, i wszystkim uczniom, którzy pomagali nam w tym wszystkim i aby nam się to po prostu wszystko e, udało zrealizować. Było to niesamowite dla nas przeżycie. Przez ostatnie pięć dni wszyscy bardzo, bardzo ostro pracowaliśmy przez wiele, wiele godzin, praktycznie od rana do późnego wieczora, wręcz nocy, po to, żeby to się wszystko udało. I, i naprawdę jesteśmy miło też zaskoczeni, że to wszystko przebiegło bez jakichś tam większych trudności, ale to wszystko zasługa naszej kadry i Was, naszych uczniów. Moi drodzy, chciałbym przekazać Wam też kilka wskazówek odnośnie tych następnych dni, bo będziemy, podejrzewam, że przez jakiś jeszcze czas w takim trybie pracowali, więc wszyscy musimy się do tego przyzwyczaić, do tych nowych warunków i, i w tych nowych warunkach musimy współpracować, adaptować się do tego, co się dzieje, ale chciałbym, żebyśmy wykorzystali ten czas wszyscy na to, żeby się rozwijać, pomimo tych wszelkich trudności, które dookoła nas panują, abyśmy mogli maksymalnie wykorzystać ten czas, no może nie tyle czas wolny, ale czas, w którym możemy więcej zrobić dla samych siebie, dla innych, oczywiście zostając w domu, ale nadal kształcąc się, rozwijając, bo jest to naprawdę wyjątkowa okazja.
Chciałbym, moi kochani, podzieli, podzielić się również tutaj moimi podziękowaniami dla całej naszej kadry, która naprawdę wyjątkowo się spisała i przygotowałem sobie tutaj całą taką listę, żeby nikogo nie pominąć. W pierwszej kolejności chciałbym podziękować naszej kadrze technicznej, czyli panu Adrianowi, Łukaszowi, panu Dominikowi, panu Piotrowi, panu Maćkowi i Patrykowi, którzy przez cztery ostatnie długie dni przygotowywali cały sprzęt i, i wszystko technicznie organizowali. Panią Anią z Brykolandii, które pomimo braku pracy w Brykolandii wykonywały, i pani Agnieszce oczywiście, które wykonały setki telefonów do Was i odebrały też setki telefonów po to, by sprawnie to wszystko mogło być uruchomione. Również panu Jarkowi i pani Angelice, którzy zadbali o stronę planowania i przygotowania baz danych, list mailingowych. To był ogromny, ogromny wkład pracy i oczywiście całej naszej kadrze nauczycielskiej, która w niedzielę przechodziła szkolenia techniczne, poświęcili swój czas prywatny na to, żeby przygotować się, abyśmy wszyscy mogli sprostać temu no, niesamowitemu wyzwaniu. Więc y, bardzo się cieszymy, że to wszystko tak przebiegło. Pokażemy Wam też kilka zdjęć, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało od kuchni, jak to wyglądało u nas, bo pewnie widzicie na filmie, na swoich zajęciach tylko twarze swoich nauczycieli, natomiast pokażemy Wam też taki krótki skrót, jak to wyglądało w trakcie przygotowań i, i w trakcie Waszych zajęć, co się działo za drzwiami i za ścianami. Chciałbym, kochani, przy okazji podziękować również firmie Uninet, która umożliwiła nam tą przeprowadzenie tych zajęć dzięki temu, że mamy mega szybki internet w tym momencie. I już na koniec kilka wskazówek technicznych, które przydadzą się nam w kolejnych dniach. Kochani, po pierwsze, jak będziemy się komunikować ze sobą, to używajmy imion. Fajnie to brzmi, jak ktoś się zgłasza, ja jestem gotowy, ja jestem gotowa. Bo powiedzmy, Ania jest gotowa, Paweł jest gotowy, wtedy będziemy wiedzieli, kto się zgłasza. Mamy też prośbę, żebyście pozamykali wszystkie swoje pieski i kotki w innych pokojach. Poproście też rodziców i rodzeństwo, żeby bawili się za ścianą, ponieważ nie chcielibyśmy <laughs> uczestniczyć w różnych grach i zabawach domowych, żeby im nie przeszkadzać. Mamy też prośbę do uczniów, by nie wysyłać zbędnych informacji, zdjęć na czacie, ponieważ troszkę nam to przeszkadza i czasem musimy zwracać na to uwagę, a czasem zadzwonić do rodziców. I gdy jakikolwiek problem pojawia się w czasie zajęć, dzwońcie na wskazane wcześniej telefony. Przez cały dzień jesteśmy do Waszej dyspozycji i będziemy Wam pomagać, tak żeby to wszystko sprawnie przebiegało. I za tydzień możecie spokojnie wykorzystać te same linki, tak żeby się z nami już bez problemu połączyć. To tyle na dzień dzisiejszy. Jeszcze raz chciałbym Wam serdecznie podziękować i powiedzieć, zakończyć ten wieczór słowami Don't worry, be perfect. Do zobaczenia w następnym komunikacie. Dobrej nocy.